Dobra, utopił się trochę, więc możemy teraz z nim powalczyć. Kurde, jak mężczyzna z mężczyzną, proszę państwa. 1 versus 1, Storm HC versus AutomattPL. Co gościu ogarnia? Nie mam zielonego pojęcia, ale ktoś chyba nad nami zjadł właśnie refila. To chyba nie jest dobre, to chyba nie jest dobre, bo refil, jak dobrze wiecie, odnawia HP. Witam, witam, z tej strony AutomattPL, a przed wami Skywarsy na 1.10. Wersja, która wyszła dopiero tak naprawdę niedawno. Nie wiem, czy to parę dni temu było, czy trochę więcej niż parę dni temu, ale chyba tydzień temu, ale nieważne, wyszła ta wersja i są już serwery oczywiście na tę wersję 1.10. Postawione oczywiście. Nie różni to chyba się aż tak bardzo od 1.9 cała rozgrywka, aczkolwiek postanowiłem spróbować, jak to wszystko wygląda na własnej skórze, zobaczyć, jakie są zmiany, czy są zmiany i tak dalej, i tak dalej. Wiem, że też grają tutaj osoby na serwerze, które mają Minecrafta dalej 1.9, więc myślę, że tych zmian tak nie będą jakieś super, super zauważalne te zmiany, aczkolwiek jestem ciekaw, jak to będzie po prostu wyglądać. Dobra, ja tutaj sobie zbieram te itemy, ale tak naprawdę w każdej chwili może mnie ktoś tutaj zaskoczyć, więc ja sobie bardzo chętnie tutaj zbiorę jakieś itemki. Tak w miarę, żeby mógł właśnie, no właśnie. Już zapomniałem, że to jest 1.9, a nie, znaczy 1.10 w sumie, a nie 1.8 powiedzmy. I nie mogę sobie tak, kurde, bić cały czas mieczem. Ale ciekawe są, kurde, dźwięki, jak się bije, szczerze mówiąc. Są one inne, po prostu są one inne. Dobra, udało się gościa zabić, on nie był tutaj żadnym wyzwaniem dla nas. Wyzwaniem jest teraz przestanie się palić. Przestanie się palenia, czy whatever, nie wiem. Nie jestem palaczem, więc nie wiem. Ale to było śmieszny automat. Dobra, weźmiemy sobie tarczę, bo tarcza zawsze tam nam trochę poblokuje, zawsze to jakieś tam dodatkowe coś nam da. Muszę, kurde, przyzwyczaić się do tego, żeby nie skakać, kiedy strzelam łukiem, bo to się też zmieniło, że jak się skacze, to się niestety inaczej, te strzały strzelają, prawda? I ja jestem przyzwyczajony, że ja po prostu skaczę przy skoku, skaczę przy skoku. Serio, automat! Skaczę przy strzale i przez to tak, wiecie, trochę, no <laughs> to po prostu nie działa zbyt dobrze. Dobra, to i w ogóle, kurde, ile gości już tutaj zabiłem? Mam już parę całkiem sporo killi. To mi się podoba jak najbardziej. Przydałoby się, szczerze mówiąc, jeszcze kogoś zabić, albo najlepiej sobie zenchantować miecz. Aczkolwiek chyba nie będę mógł zenchantować, bo nie mam lapisu, no właśnie. Skąd ja mam? Mam lapis, dobra, jestem ślepy, wybaczcie. Dobra, no to mam lapis, mamy enchantowany, fajnie. Ziomson, kurde, siema. Tylko gdzie jest jeszcze ten drugi ziomek, który też tutaj był na ręce, bo jest jeszcze trzech graczy, a tu się schował ziomeczek malutki, no patrzcie na niego, patrzcie, no. Dobra, ale może pójdziemy najpierw do tego sobie tutaj. Let it go, let it snow i w ogóle nie wiem, whatever. Mamy tutaj na szczęście tarczę, która nam nie pomaga w tym, żeby nie zostać zepchniętym, ale udało się gościa zepchnąć. Kurde, on tam jeszcze spadł na dół, widzicie to? Kurde, jaki forfeiter z niego niezły. Z tego co widzę. Dobra, może mam jakiś kill off. No mam niestety tylko taki kill off, ale może on wystarczy, zobaczymy.
Postaram się gościa trafić, spadnij, tak, spadł, pięknie. Tak, spadł, spadł, dobra, pięknie, więc udało się zabić kolejnego ziomka, jest jeszcze jeden tutaj żywy na arence, więc zostało jeszcze jego tutaj ukatrupić, no i mamy wygraną tak naprawdę, jakby na to nie patrzeć. Arenkę, ziomek, ciebie trochę laguje chyba, takie mam wrażenie. W ogóle na F3 zobaczycie, że rzeczywiście jestem na tym 1.10, żeby nie było, że kurde oszukuję was, że serwery już na 1.10 są i w ogóle. Dobra, weźmy sobie tutaj, przejdźmy do tego ziomka, bo on widzę, czy on spadł? Nie, dobra. Jakieś particlesy tam leciały, już myślałem, że gościu spadł i tak, ej, dobra, ja się poddaję, ja się poddaję. Ja z automatem nie walczę, bo to nie ma sensu, ale jednak nie. Dobra, on tutaj się gdzieś chowa, patrzcie. Co on zrobił? Co on zrobił? W jaką mnie on pułapkę przywiódł? Skurczybyk. Widzieli, jak on zrobił dziurę? On wiedział, że ja tam wskoczę do niego walczyć, on zrobił dziurę, żeby mnie tam zepchnąć. Kurde! Okej, tak więc znajdujemy się na kolejnej arence, jest to nieco inna arenka niż na którą wchodziłem, ponieważ ona po prostu się szybciej zapełniła. Na niej chyba kiedyś już grałem, mi się wydaje, na odcinku. Takie mam przynajmniej wrażenie. Mamy nawet tutaj jakiś... mamy jakiś nawet ten, z tego co widzę, kompas, który nam wskazuje graczy. Nie wiem, czy to będzie takie potrzebne, bo w sumie łatwo tutaj znaleźć tych graczy, aczkolwiek zawsze nie narzekam, bo to może się jak najbardziej przydać. Dobra, mamy tutaj sporo tych itemów, z tego co widzę. Naprawdę sporo i to mnie jak najbardziej zadowala, ponieważ im więcej itemów, tym w sumie lepiej. Zwłaszcza jeżeli itemki są potrzebne tutaj do gry, do zwycięstwa. Dobra, przydałoby się tutaj skoczyć do kogoś. Tutaj gościu nie wiem co kombinuje, ale go trochę zepchnąłem. Może mi się uda go zepchnąć? Nie, nie uda mi się go zepchnąć na sam dół, więc po prostu skoczę do niego tutaj sam. To chyba jest jeszcze kolejna skrzynka, której nie wziąłem. Byleby mnie ktoś teraz z łuku nie zestrzelił, dobra, nikt mnie nie zestrzelił, okej. Żyję. Siemasz. Yo, witam. Z tej strony automat. Gościu, nie bij mnie cały czas, bo to ci nic nie daje. Tak, 1.10 jest takie, że to nic nie daje, jak się bije cały czas. Trzeba trochę jednak te odstępy robić. Dobra, jakiś sharpness? Jest jakiś sharpness, no pewnie, że jest. W sumie jakbym spotkał gdzieś kowadło, to bym bardzo chętnie później sobie połączył i zrobił jakiś lepszy mieczyk. Mam na myśli na przykład Sharpness 2, coś w tym stylu. Nie wiem w ogóle, czemu mi postać sama teraz skoczyła, bo ja nie kliknąłem spacji, mi postać sama skoczyła, kurde ziomek, weź tak nie strasz mi następny raz, co? Weź, kurde. Come on. Panie, panie, co pan tu robi z tym beaconem? Nie mam pojęcia. I nie wiem czemu naprawdę, no patrzcie, no, postać mi sama skacze. Co się <laughs> dzieje z tą grą? Nie mam pojęcia, czy to są bugi tej wersji, czy po prostu ja żem coś spieprzył i mi samo zaczyna skakać, czy coś mam w kontrolsach zmienionego? Nie wydaje mi się! Dalej mam skok na spacji, więc to jest bardzo dziwne, no kurde, czy jest jakiś auto jump? Ty, może jest w opcjach gdzieś auto jump rzeczywiście. Może coś jest w opcjach, żeby się samo skakało. Może coś jest, nie mam pojęcia. O właśnie, auto jump on. Widzicie to? Auto jump? O co chodzi? Kurde. To jest aż bez sensu, nie no, bez przesady. Auto jump to jest głupota. Trochę. Takie mam przynajmniej wrażenie. No bo bez przesady, no auto jump, automatyczny skok. Komu to potrzebne? Komu? Bez przesady też, kurde. No fajne są zmiany niektóre, ale auto skok to takie, nie wiem, przesada chyba lekka. Nieważne. W każdym razie lecimy tutaj do kolejnego przeciwnika. Kurde, autoskok, ja się dziwię, o co chodzi. Nie znam wersji 1.10, a oni autoskok wprowadzili. No to jest naprawdę już very, very strange. Dobra. Dałoby się do tego ziomka tak trochę dostać. Siemasz. Co tam u ciebie, no? U mnie jest w sumie całkiem dobrze. Tutaj cię trochę chcę pogłaskać, widzisz, mieczem. Mam nadzieję, że to cię zadowoli. Tak, bardzo cię to widzę zadowoliło, aż spadłeś z wrażenia, ziomeczku. Tam troszkę żeś się ho, ho, podpalił, że tak powiem. Tylko fajnie było, gdybym się przestało w końcu palić. Przestałem na szczęście, więc jest good, co mi się podoba jak najbardziej. No i przydałoby się iść dalej, kroczyć dalej ku zwycięstwu. Tam ziomek widzę szalony. O Jezu, ale te strzały mają chyba jeszcze mniejszy zasięg niż kiedyś miały, takie mam wrażenie. Tam jest w ogóle sojusz, więc jest spoko. No, będę trochę miał do walczenia z tego, co widzę. No, naprawdę mi się wydaje, że od 1.9 są te strzały jakoś, mają mniejszy dystans, mniejszy, wiecie o co chodzi. Po prostu mniej sięgają. Więc trzeba jakoś wyżej celować. Ale gościa trafiłem! No, no, no. To aż mi się spodobało, jak go trafiłem. Dobra. Dalej nam wskazuje tego gościa, który był jego sojusznikiem. Więc jak go szybko tutaj jakoś zajdziemy od tyłu, to może się nam go uda zabić. Okej, strzeliłem go od tyłu. Aj, zauważył mnie przez to. To był chyba lekki błąd, ale gościu w ogóle nie ogarnia z tego, co widzę życia ani czegokolwiek, więc udało się kolejnego zabić. Bardzo fajnie. Tutaj kolejny ziomek, który chce mnie tutaj walczyć ze mną. Ale ja mu nie dam, ja mu nie dam. Trzeba to szybko wygrać. Easy peasy lemon squeezy. Dobra, skoczymy sobie tutaj. Siemano! Dzień dobry, już jesteś zabity. No i został tylko jeden ziomek, który jest tam, już go widzę. No i kurde, czyżby w końcu wygrana ręka? Druga ręka już powinna być wygrana. Mam nadzieję, że tak się uda przynajmniej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście. Let it go, let it go i tak dalej. Nie będę śpiewał, bo wiem, że <laughs> nie lubicie tego. Dobra, znaczy ja tego nie lubię, ale wy niektórzy lubicie. Nie mam pojęcia czemu. To jest very strange. Dobra, ziomek tutaj zaskoczony i w ogóle o co chodzi, mi się udało wygrać tę rękę. I słuchajcie, jako że to jest nowa wersja, to zagram sobie jeszcze jedną rękę, więc widzimy się po prostu tuż po krótkim cięciu. Tak.
Okej, znajdujemy się na kolejnej arence i to jest Paryż, co ciekawe. Mapka Paryża, no, powiem szczerze, że to będzie chyba ciekawa rozgrywka, bo jeszcze na takiej mapce nie grałem, a jestem ciekaw, jak będzie się grało na takiej mapce, dobra. Lećmy, lećmy tutaj, słuchajcie, ziomeczki, w ogóle, nie wiem, to są Skywarsy, więc wiecie, że na Skywarsach zawsze gadam jakieś głupoty i pierdoły i głupoty, więc jesteście do tego pewnie przyzwyczajeni. Dobra, zejdźmy sobie jeszcze niżej, jeszcze głębiej. Weźmy sobie, rozwalmy to, coś mi scroll nie chce działać tak, jak powinien działać. Dobra, mamy tu jakieś kolejne itemki. Weźmy sobie bloki, bo bloki tutaj są, oj, w cholerę ważne, że tak powiem. Mamy diaksowy miecz od razu, mamy taką jakąś tam przewagę mamy na pewno, bo diaksowy miecz to jest jednak coś bardzo spoko. Przejdźmy się tam, zobaczmy, co tam ziomek ma przyszykowanego dla nas. Może czeka na nas, może wiecie, no chce nas na przykład przytulić, coś w tym stylu. Nie, pewnie chce nas zabić i tyle w sumie, co tu wiele gadać. Ziomek jest trochę chyba zaskoczony moją obecnością tutaj. Nie spodziewał się mnie tak wcześnie. No i bardzo dobrze, bo sobie pomarł szybko. A ja tutaj sobie już jedzenie jakieś przygotuję na zapas. <clears throat> Dobra. Trochę mnie jeszcze kaszlę, bo coś się okazało, że nagle jestem znowu chory. No ja nie wiem, jak ja to robię, tak często jestem chory, ale nieważne. To nawet nie jest pewnie choroba, tylko po prostu nie wiem, no mój organizm jest głupi czasem i nie ogarnia, że kiedy ma być grzeczny, to staje się niegrzeczny i wiecie, no. Tak to trochę niekiedy bywa. Dobra, ziomek tutaj zepchnięty, bardzo fajnie, to mi się podoba. Już nie mamy bloków, dobra. Więc przydałoby się do tego ziomka doskoczyć. Ale boję się, że nie doskoczę. Wiecie co? Jolo. Jolo, ależ to był skok, proszę państwa, 238,5 metra. Ziomek nawet nie ogarnia z tego, co widzę, trochę uderzania we mnie. To jest ciekawe. Ale dobra, ale udało się go zabić na spokojnie. Mamy jego bardzo fajne spodenki. Zjemy sobie tylko jeszcze kurczaka, żeby nam się już regenerowało od razu HP. No i kurde, nie wyrzucaj! Czyżbym wyrzucił stone'a na dół? Boże święty, no świetnie, dobra. To był lekki błąd, to był lekki, wielki błąd i niestety <laughs> mówi się trudno i płynie się dalej, czy coś takiego, nie wiem. Dobra, weźmy sobie na pewno lapis, bo lapis to enchant a enchant to zwycięstwo. Remember. Remember. Dobra, <laughs> kurde, jakiego głupoty gadam naprawdę dzisiaj. Lecimy sobie dalej, mam nadzieję, że nikt mnie tutaj nie zepchnie. Nikt nawet nie ma takiego pomysłu, żeby mnie zepchnąć. Mam nadzieję, że nie, bo to... A kurde, ja chcę sobie pożyć, ja jestem tutaj porządnym obywatelem i w ogóle... Nie mam kompasa? Mam kompas. Dzień dobry, kompasie, co mi dzisiaj powiesz? No słuchaj, automat, tam masz przeciwnika, proszę bardzo, wbijaj do niego jak na bombsite A. Dziękuję ci, kompasie, posłużę się twoją radą. Bardzo chętnie, bo mądrze gadasz. Nie mam już bloków, serio? No dobra, no to sobie weźmijmy tą siekierkę, którą tutaj mamy i sobie troszkę bloków zdobądźmy. A widzę, że gościu kopie sobie coś w jaskini. Spoko, każdy ma swoje sposoby na zdobywanie itemków. Itemków, itemków, whatever.
rzeczy po prostu w tej grze. Dobra, skoczmy sobie tutaj. Gościa tutaj zaskoczymy trochę. Gość się nie będzie spodziewał ataku z góry! Siemano, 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 siemano. Kurde, jeszcze się sam podpalił, pięknie. O to chodzi. I ludzie po prostu, wiecie, no widzą mnie, to o nie, o nie, automat, no to ja już sobie umrę może, no papa i w ogóle. <laughs> Tak to wygląda z mojej perspektywy niekiedy. Weźmy sobie jeszcze trochę więcej tego drewna, bo zaczyna nam trochę brakować, szczerze mówiąc. Tam widzę, że gościu próbuje się przedostać na środek, już go za chwilę tutaj strzałami zepchnę. O kurde, ale gościu idealny timing miał, no. Come on! O, nie mogę trafić, Boże. Ślepota ruska. Czemu ruska, nie pytajcie, tak moja mama mówiła. Albo nie mówiła i <laughs> ja sobie to wmawiam. Nie wiem, whatever. Whatever. Lecimy dalej. Mówię cokolwiek, żeby cokolwiek mówić. Tak jest zawsze, tak było, będzie i w ogóle tak być powinno. Dobra, ziomki tutaj będą chciały chyba mnie zabić, ale to im się nie uda, bo ja tutaj wskoczę, kurde. Sojusze na 1.9 są takie w miarę łatwe do pokonania. To jest ciekawe. Siema, witam. Witam, witam, witam. No, proszę, proszę. Gościu tutaj aż zjadł sobie refila. Hopsa, Jezu, jakie to jest nudna ta walka w sumie, jakby na to nie patrzeć. Giń, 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 giń. Dobra, zginął jeden. Teraz też na kolejnego. Ale wiecie co, zanim sobie z nim powalczę, to ja sobie zjem <laughs> refila. Kurde, co ja żem mu zrobił. No, chodź tu. No, ja sobie lawę wylałeś, proszę bardzo. Mnie to tam mało obchodzi w sumie twoja lawa. No, siema, siema. Co tam, co tam? Jak się czujesz? No jak się czujesz? No jak tam? Sobie spadnij trochę na dół, co? Ja ci tutaj trochę porozwalam. Bardzo fajnie. No, utop się, utop się, proszę bardzo. Dobra, utopił się trochę, więc możemy teraz z nim powalczyć. Kurde, jak mężczyzna z mężczyzną, proszę państwa. 1 versus 1, Storm HC versus AutomattPL. Co gościu ogarnia? Nie mam zielonego pojęcia, ale ktoś chyba nad nami zjadł właśnie refila. To chyba nie jest dobre, to chyba nie jest dobre, bo refil, jak dobrze wiecie, odnawia HP. A jak coś odnawia HP, to to nie jest dobre. Dobra, gość jest nad nami. Widzę, że tutaj żeruje na tym, że my się klepiemy. Co jest trochę w sumie chamskie z jego strony, ale pewnie ja bym tak na jego miejscu nie zrobił, szczerze mówiąc. Dobra, gościu, co ty odwalasz z tym łukiem? Naprawdę myślisz, że mnie z łuku pokonasz? Też mam łuk, patrz. I mam zdecydowanie lepszy od ciebie ten łuk. Tylko jak cię trafię może, co? Dobra, weźmy się zajmijmy jeszcze tym gościem najpierw, bo on mnie tutaj wkurza. Trzeba go tutaj szybko rozwalić, patrzcie, ciosy szybkie, kurde. Pięknie pokonany kolejny ziomek. Dobra, tutaj Storm HC dalej tu jest ziomek. No dobra, nie, dobra, chciałem do domku wejść, ale to chyba nie byłby najlepszy pomysł w tym momencie. Dobra, gościu, masz jakieś dziwne lagi. Weź się z tym ogarnij. Weź się z tym ogarnij. I zgiń, proszę cię, no. Come on, ile mam czekać? Ja już chcę wygrać tę arenkę, ja już skończyć chcę ten odcinek chcę. A ty cały czas tutaj, kurde, jakieś lagi niesamowite.
Ale się udało wygrać, więc ja dziękuję za oglądanie. Jeżeli się spodobał film, oczywiście łapki, srapki, w ogóle subskrypcje, komentarze. Piszcie, co myślicie o wersji 1.10. Chyba się niewiele zmieniła, chociaż ten auto jump i nowy dźwięk uderzania jest ciekawy. Nie powiem. Tymczasem ja bardzo dziękuję za oglądanie. No i standardowo, trzymajcie się. Nareczka.